Cześć i dzień dobry, witam Was na moim kanale. Ja mam na imię Agnieszka, mieszkam w Ameryce trzydzieści lat i nagrywam takie filmiki e, troszeczkę tutaj o życiu w Ameryce. W sumie na dzisiaj był troszeczkę inny temat, ale nie miałam czasu do końca go przygotować, także przełożymy ten temat na wtorek. Dzisiaj e, może troszeczkę chciałam do Was porozmawiać o rzeczach, które się stały w tym tygodniu, chociaż dzisiaj dopiero wtorek, um, no ale jest taki troszeczkę trudny tydzień, e, szczerze mówiąc, w sumie to nie wasz problem. Zanim cokolwiek powiem, chciałam Wam serdecznie podziękować za oglądalność, za komentarze i e, za wszystkie łapki w górę. Mówię, że się nie przygotowałam, troszeczkę sobie zapisałam, żeby za bardzo Wam tutaj nie kręcić i nie gadać. Także pierwszą rzecz, co chciałam wspomnieć, to Was przeprosić, tak przeprosić, ale nie przeprosić. Ja wiem, że mój polski nie jest perfekcyjny i um, pracuję nad tym, ile mogę albo ile mam czasu i naprawdę się staram. Wiem również, że w porównaniu do kogoś, kto mieszkał w Polsce, skończył studia w Polsce, to mój polski jest bardzo prosty. I szczerze mówiąc, to dużo razy trudno mi znaleźć słowa, żeby Wam powiedzieć to, co tak naprawdę myślę, bo wydaje mi się, że często myślę po angielsku, a później muszę sobie to wszystko przełożyć na polski, żeby Wam powiedzieć to, co chcę Wam powiedzieć. Także nawet jeżeli coś sobie napiszę, to napiszę sobie po angielsku, a później tłumaczę sobie to po polsku. Dlatego przepraszam Was bardzo za może moje niedociągnięcia. Mam nadzieję, że mi przebaczycie i będziemy jakoś dalej szli. Otworzę sobie okno, bo wyłączyłam samochód, żeby nam nie szumiało, um, ale ciepło jest na dworze i nie chcę się tutaj ugotować. Um, no tak, chciałabym mówić super po polsku, ale niestety nie mówię super po polsku, także jeżeli chcecie dalej oglądać i Wam za bardzo to nie przeszkadza, to serdecznie was, Was zapraszam. Okej, um, co dzisiaj chciałam wspomnieć? Mianowicie wrócę do nie ostatniego filmu, tylko filmu przedostatnim, kiedy rozmawiałam o groźbach w szkole i strzelaninach szkolnych. Ogólnie strzelaniny się e, dzieją wszędzie w Ameryce, no i wiemy, jakie są tego powody. E, w tym tygodniu, wczoraj w sumie, w poniedziałek, e, była następna groźba e, U nas w szkole. I em, to jest taki trudny temat, bo może nie wszyscy chcą na ten temat rozmawiać. Em, jak to szkoły ogólnie obchodzą i to jest właśnie rzecz, która mnie najbardziej denerwuje, bo jako pracownik szkoły em, często gęsto my nic nie wiemy, co się dzieje. Otworzyłam sobie okno. Pan jedzie? Okej. Często gęsto my nic nie wiemy, e, co się dzieje, e, aż e, po fakcie. I e, to było em, problemem, na przykład ostatnim razem, i były skargi od strony nauczycielów, ale również e, rodziców, że jesteśmy trzymani e, w ciemności. E, Kept in the dark. <laughs> Tak właśnie, to miałam na myśli. E, Także i tym razem w sumie było tak samo. Dopiero jak e, wyszłam z pracy, dowiedziałam się, że była groźba, chociaż wiedziałam, że coś się dzieje, ponieważ e, u nas w ofisie było bardzo duże zamieszanie, ale e, no nie wtrącam się, bo to nie moja sprawa. Także, że była groźba, no i oni pracują na em, rozpracowaniem, e, co to naprawdę jest, ale my jesteśmy bezpieczni. Po takiej wiadomości nikt nigdy nie czuje się bezpieczny. Szczególnie e, rodzice, którzy muszą wysłać swoje dzieci do szkoły, bo taka wiadomość tak naprawdę Wam nic nie mówi. No oczywiście, że nie, może, nie mogą e, dokładnie powiedzieć co i jak, em, bo em, nie chcą też zastraszać rodziców, ale em, taka powierzchowna wiadomość również nie jest uspokajająca, tylko bardziej denerwująca. Większość e, szkół em, i te wiadomości zazwyczaj już idą em, od wyższych osób niż nasz dyrektor. Większość szkół e, tak traktuje właśnie taki problem, gdzie nauczyciele nic nie wiedzą i rodzice również nic nie wiedzą. Jeszcze jako rodzic to rozumiem, że powinni wiedzieć, że ich dzieci są szczę- y, nieszczęśliwe, no oczywiście szczęśliwe również, ale że są em, bezpieczne, ale jako nauczyciel ja powinnam wiedzieć troszeczkę więcej, żeby jak przychodzę do pracy na następny dzień, żeby nie wchodzić do budynku ze strachem. Także dzisiaj e, rano dowiedzieliśmy się w końcu, co naprawdę było. No i oczywiście em, złapali tą osobę, k- e, ucznia, który e, wypisał groźbę znowu w łazience, tym razem inny uczeń, chociaż e, nie wiadomo, czy to nie był ten sam, ponieważ tamtym razem nie e, do końca nie wiedzieli, kto to zrobił i nigdy tego ucznia nie złapali.
Tym razem mówią, że to jest jeden, in, inny uczeń. No nie wiem. Nigdy nie będziemy do końca wiedzieli prawdy. Także pod koniec dnia znaleźli odpowiedzialną osobę za to. No i oczywiście już wtedy wkracza policja i policja jest odpowiedzialna za to, co będzie się działo dalej. Um, chciałam jeszcze dodać, że tamtym razem o tym nie powiedziałam, chociaż e, powinnam. E, jedną z takich e, rzeczy, co dużo szkół, jak również e, jeżeli są grane mecze po szkole, wprowadza, to jest na przykład plastikowe przeźroczyste torby, albo przykład jak moje chłopaki grają w mecz po szkole z drugą drużyną z innej szkoły, to nie można nic ze sobą wnieść. Nie można mieć kubka z piciem, nie można mieć żadnej torebki. Jedyne, co będziesz miał w ręce, to jest klucz i może ewentualnie swój portfel. Um, <laughs> także to z jednej strony, no dobrze, czujesz się wtedy bezpieczniej, tylko że jak ja ostatnio wchodziłam właśnie na mecz Adasia, to stała za, przede mną mama z małym dzidziusiem i z torbą, w której potrzebowała rzeczy dla tego dzidziusia. W końcu ten mecz trwa dziewięćdziesiąt minut. Um, musiała się wrócić do samochodu i zanieść z powrotem tą torbę, bo oczywiście, no nie wiadomo, mama z dzidziusiem też, też może mieć pistolet w torbie. Śmieję się teraz, chociaż to nie jest śmieszne, to nie miał być w ogóle żart. O to chodzi, że za głupotę innych płacą normalni ludzie, którzy chcą uczestniczyć w życiu w normalny sposób. Ale ponieważ ten kraj nie może sobie poradzić z bronią, to każdy musi zapłacić za to jakąś cenę. Na przykład w tym przypadku ta cena nie wydaje się zbyt duża, bo nie możesz wnieść swojej torebki na mecz sportowy, ale dalej jakaś to jest cena. Zanim skończę jeszcze, chciałam zaadresować komentarze, które w miarę często, kilka się pokazało pod moimi filmikami, w sensie jak ci się nie podoba, to stamtąd wyjedź, albo po co siedzisz w Ameryce, możesz się przeprowadzić. Oczywiście, że mi się w jakiś sposób rzeczy w moim codziennym życiu nie podobają, ale to nie znaczy, że jak wyjadę gdzieś indziej, to nie będzie innych rzeczy, które mi się nie podobają. Jeżeli będziemy uciekać od sytuacji, w jakich jesteśmy, to będziemy uciekać przez całe życie, bo do następnego miejsca, jak się wyprowadzę, to będzie coś innego, czego będę może się obawiała, co mi się nie będzie podobało.
Te filmiki nie są o tym, żebym ja, że ja narzekam na życie tutaj w Ameryce. Te filmiki głównie robię, żeby em, dać Wam mniej więcej jakieś informacje o codzienności życia tutaj. Em, wiem, że jest jakieś zainteresowanie na tym, na ten temat i em, myślę, że wiedząc, jak to może wyglądać e, od osoby takiej codziennej, która tutaj e, mieszka i żyje przez lata, em, daje to jakąś może inną perspektywę. Ale w żaden sposób to nie jest moje narzekanie albo na przykład oczernianie Ameryki. To nie jest moim golem tych filmów. Ja nie chcę oczerniać Ameryki, bo jest oczywiście dużo rzeczy, które w tym kraju lubię. Może jeszcze do tych filmików nie doszliśmy. E, jeszcze nie mam planu dokładnie, jakie filmiki e, będą na tym kanale, ale pokażą się również e, tak, te dobre filmiki. Także jeżeli moje życie byłoby tutaj takie naprawdę tragiczne, to oczywiście bym tutaj nie mieszkała. Ale nie mieszkam w biedzie, nie mieszkam tutaj na ulicy. Mam tutaj dobre życie, moje dzieci mają tutaj dobre życie. Jest dużo, jest dużo wad, ale myślę, że takie życie jest mniej więcej wszędzie. Nie ma idealnego świata, bo nie ma idealnych ludzi. Także dwie rzeczy są właśnie ze sobą powiązane. I gdziekolwiek nie wyjadę, nie przeprowadzę się, to będę musiała przyzwyczaić się do innych rzeczy albo aspektów tego życia. Także tyle chciałam Wam powiedzieć na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki samochodowy filmik, vlog. Jeszcze się zastanawiam, czy go wrzucić, jak teraz to mówię, ale prawdopodobnie się pokażę na moim kanale. Dajcie znać, jak Wam się podobało takie szybkie, taka moja szybka wypowiedź na temat dzisiejszych problemów Ameryki. Dobra, to tyle. Na razie, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.